Dobra, teraz.
Co?
Teraz! Uciekam!
Uciekam, uciekam.
Nie, ja za to... Money, money, money.
Dobra, gdzie są ci kosmici?
Zaraz przyjadą, UFO wyląduje i będą...
UFO? A będę można zdjęcie z UFO?
Będzie UFO.
Ej, A wiecie, że tu przyjedzie helikopter?
Będzie można zdjęcie? Mogę się przylecieć, ej, panowie, będzie można się przylecieć
Dobra, w linii się ustawić,
I kosmici.
helikopterem, proszę.
kurwa. Ja pierdolę.
Statkiem
Dobra, zaczynajmy, proszę was.
Ja też
No kurwa, chłopy, kurwa, ile tam?
A jaki to napad jest?
Dobra,
Czterech zakładasów, ja
Ej, a tamten gdzie poleci?
zamykacie pizdę.
Czterech zakładasów.
Cisza teraz ma być, bo nie słyszę, co na radiu gadają.
Dobra, ja się zamyślam, kurwa.
Ustawiacie się w linii i siedzicie cicho.
A nam tam zaśpiewali piosenkę, ostresujemy się, żebyśmy się w bajty nie posrali.
Gdzie się podziały te
Ustawiacie się w linii i siedzicie cicho.
Tamte prywatki, tamte prywatki za dawnych
PGR?
Nie powiem, chcę, żeby się pierdolił.
lat. Chłopaki, wszyscy razem śpiewamy zakładasy,
Dobra, panowie, panowie, mogę założyć.
Ja nie znam tekstu, nie znam tekstu.
śpiewamy.
Nie, zamykasz pizdę.
Rozpierdolimy system. A jaki tekst dasz, chłopie? To pośpiewamy sobie, bo ja się boję, nie chcę się
Nie, nie
Nie wiem.
zesrać.
zaśpiewasz. Jak zaśpiewasz, to dostaniesz kulę.
Coś wymyśl innego.
Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka.
Nie, żebym ci podpuszczał dziad.
Tak, panowie?
Zamiast trzyma rzeczki, robiła takie pierdolone jak te panowie wycieczki. Pojechała na kosmitów, a tu nie ma.
Ała!
A, czerwony.
Kupa jeszcze rowerem jedzie chłop.
Trzymaj gotówkę.
No i klasa, dzięki. Czerwony, no to nie mogę.
Ała!
Ła, ła, po paluch mi przejechał.
No tak, ty tak, ja tak.
Panowie, a pojedziemy do sklepu.
Do środka.
Nie.
Czemu? Pić mi się.
Ja uciekam rowerem i chuj.
No to się pojadę do sklepu, jadę.
A czekaj.
Ej, dobra, ja też właśnie pojadę.
Raz, dwa, trzy.
Ej,
Po co jedziesz?
Poczekaj.
mogę jechać z tobą do UW,
Czekaj.
Do sklepu.
to za darmo będzie.
Nie, siedź, siedź tu.
Ja też bym pojechał do sklepu.
No wysiadaj!
Za darmo będzie.
Ale chcę ten.
Wysiadaj.
Ale chcę sobie kupić ten.
Po co jedziesz? Co za kurwa nawet
Ja nie mam do jedzenia ani do picia.
Nad rzeczką opodal krzaczka.
Dam ci zaraz.
Mieszkała kaczka dziwaczka.
Lecz zamiast trzyma rzeczki robiła
A są te nowe pewnie
Dobra,
chujowe
ma.
stójcie w rządku, nie ruszacie się, nie ruszacie się, stójcie w rządku.
wycieczki. Nie ruszamy się.
Dobra, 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 dobra.
A możemy sobie pośpiewać troszeczkę?
Nie możesz, masz kurwa zakaz.
Śpiewajcie, ale w rządku ładnie się ustawcie
Dobra.
Śpiewaj, dawaj, śpiewaj.
i stójcie.
Hej, ha, kielichy dalej, hej, ha, kielichy wnieśmy.
Koncert. Gramy hej, ha, kielichy znieśmy, kto nam.
To zrobi doskonale morskim
Kto nam
O.
opowieścią.
wieścią, hej.
Żył raz bandyta, który żywił się wyłącznie pieprzem.
Lejkę nalej hej, ha, łącznie pieprzem sypał pieprz do konfitury i do zupy mlecznej.
Sypał pieprz do konfitury i do zupy mlecznej. Hej, ha, kielichy
Hej, ha, kielichy
Hej, ha, kielichy znieśmy,
wnieśmy.
wznieśmy,
hej,
To
hej, ha.
ha.
kielichy nalej, to zrobi
Rozpierdolę was.
Czekaj, kurwa.
doskonale morskim opowieścią.
Zdejmuję pasek i paskiem
Opowieścią.
Hej, ha, la, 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 la.
zakuwam ci ręce.
Dalej, la, la.
Rozpierdolę was wszystkich.
La, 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 la.
Czaisz?
Śpiewajace zakładniki jedyne na
Pierdolę cię, kurwa.
A spierdalaj.
świecie.
Oh yeah.
Pierdolę cię, kurwa, siam na ciebie.
Ej, panowie, założymy boys band.
Rozpierdolę cię.
Dobra, dobra, panowie, ja
Tam na ciebie.
Gitara się.
będę